Teraz startuje jeden. Widzicie? A nie, on, on wylądował. Przepraszam bardzo. O. Dzień dobry widzowie, siódmego marca. Jestem jeszcze u tej dziewczyny. Ona wyjechała teraz na dwa dni do Walencji. Znaczy poleciała i zostawiła całe mieszkanie dla mnie. Możecie to sobie wyobrazić? O, gdzie tu jakieś światło? Nie ma tu światła? A tu jest. O, całe mieszkanie dla mnie zostawiła, zobaczcie. Dwie łazienki, kuchnia. Te pokoje jej są pozamykane, nie? Ale zobaczcie, jak sobie fajnie mieszka. Tutaj jestem ja. Hello, hello. Jakie to trzeba mieć zaufanie do człowieka, nie? Jak sobie fajnie mieszka. Klucz mi zostawiła. Jest godzina ósma. Słońce już wyszło. Taki krótki filmik na dzisiaj. Może wam jeszcze coś z drogi nagram. Na razie zamykam drzwi i lecę. Naprawdę bardzo fajnie to jest tutaj zrobione. Zobaczcie. Tutaj znowu ogródeczek. A ja muszę zejść po schodach. Aha. Gdybym wiedział, że tu jest tak fajnie, to bym sobie zabukował to od razu na, na cały tydzień. O, tam się wychodzi. Zobaczcie, jak to jest fajnie zrobione. Hm. Tutaj ptaszki śpiewają. O. Lecimy. Lecimy szukać przygód. Pogoda jest. Zobaczcie. Tak. Teraz w którym kierunku? <laughs> Chyba polecimy w stronę gór. Hu, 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 hu.
O, tam już góry widać. No i moi drodzy, czekam na autobus linii dwadzieścia jeden. Tutaj dwadzieścia jeden Playa Honda. Chciałbym tam nagrać nisko przelatujące samoloty. To jest niedaleko lotniska. Czekam na autobus. Chyba jedzie moja taksówka duża. Ale bez numeru. Heh, bardzo dziwne. Numeru brak. Ceny biletów tutaj są bardzo śmieszne. Zobaczcie. jeden czterdzieści. No ja teraz mówię ta, na niemieckie warunki, nie? To bardzo tanio. W Niemczech byście zapłacili, no nie wiem, to by był Preisstufe B, B? Nie wiem, ponad trzy euro albo cztery euro nawet. Jedziemy.
Sí, con treinta y dos. Llevo como veintitrés, veintiséis. Sí.
A ja sobie lubię pojeździć z tubylcami. Przynajmniej poznacie tutaj lokalnych ludzi trochę. Spójrzcie, widzowie, na ten krajobraz księżycowy. Coś niesamowitego. Zaraz będę wysiadał. No, wysadził mnie tutaj. Zobaczcie, jakie tam górki. Nie wiem, czy to widać dokładnie. Będę musiał zsumować. O. Tylko nie wiem, gdzie ta plaża. <laughs> Jak się tutaj przedostać przez to wszystko. Zobaczcie. Jak to tutaj wszystko zabudowane jest. Aj, aj, aj. Będzie trzeba jutro wyruszyć w głąb wyspy. Nie, stwierdziłem, że trzeba się najpierw coś zaopatrzyć. Tam jest Mercadona. Mercadona. Kupimy sobie jakieś piwko, nie? Na tą plażę. <laughs> A, no i wodę oczywiście też. A tutaj też piękne widoki.
Zobaczcie, <laughs> Lidla znalazłem <laughs> przypadkowo. A, chyba tam pójdę. Stwierdziłem, widzowie, że tutaj w tym hiszpańskim Lidlu jest większy wybór niż w Niemczech. Zobaczcie. Kupiłem sobie takiego, takiego, taki snack z szpinakiem. siedemdziesiąt dziewięć centów tylko. I taki pomidory i oliwki siedemdziesiąt dziewięć centów. I dwa piwka. czterdzieści centów, takie malutkie piwo. zero trzydzieści trzy. No i woda. Zobaczcie, widzowie, jakie tutaj mają tanie paliwo. Takiego labiryntu jeszcze nie przeszedłem, <laughs> drodzy widzowie. Żeby przejść ten kawałek tam od tej autostrady, potrzebowałem dziesięć minut. Tak kluczyłem. Po drodze pytałem się trzech ludzi, gdzie jest ta Playa Honda. Nikt nie rozumiał, bo oni to wypowiadają Onda. Playa Honda. Ale dotarłem. Ta droga prowadzi podobno teraz do tej plaży. <laughs> Uff. Znowu mamy taki lekki wiaterek. A, tutaj takie coś. No i tak to tutaj leci. Aż na dół. I tutaj po tej stronie takie zabudowania. Każdy ma garaż. Tutaj nawet ze zjazdem. Fajnie.
Ale ja wolę dzicz. No ku, musiałbym przekląć. Czwarty raz się pytałem, nie? Bo tu dojścia nie ma. <laughs> Kurwa. Nie, nie, nie. A. No kurde jest. Dotarłem w końcu na tą plażę. Zobaczcie, tylko wiatr jest, nie będzie nic słychać. Będę musiał podkład muzyczny wrzucić jakiś. Dotarłem teraz, moi drodzy, do tego lotniska. Tam jest ten part, e, s, e, pas startowy. A samoloty podobno przylatują stamtąd, od strony morza. Poczekam na jakiś. Nieźle to tutaj wygląda, nie? Zobaczcie na to. Spójrzcie, widzowie, co może wyrosnąć z, z piachu. Po prostu z piachu wyrosło. A tutaj jeszcze pozostałości po wybuchu wulkanu. Tam wszędzie. Poleciał! Widzowie, zobaczcie, jakie bryły skamieniałej lawy tutaj są. Jakie wielkie. Tam stoi moje piwko. Muszę wam powiedzieć, że jest tutaj bardzo czysto. Ani jednej puszki nie znalazłem, ani jednego śmiecia. Tam jedynie jakiś papierek leży. Ale to jakiś wyjątek chyba. A tutaj wylądował akurat jeden. Ja chcę nagrać, jak on startuje. Startuje. Kolejny, który wylądował. Mamy jednego, który startuje w końcu. Ups! Poszedł. Tak, moi drodzy, ostatni samolot. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich i do kolejnego. Uuu.
Dziękuję za oglądanie, moi drodzy.